Witam. Z Tobą informacje i usługi analityczne system kropka guru kropka markets. Zacznijmy od danych podsumowujących korporacje. Jeśli to konieczne, możesz zatrzymać wideo. Sugerujemy, aby szczegółowo przeanalizować wszystkie wskaźniki badanej spółki. Przeanalizujmy teraz obecne podstawowe wskaźniki spółki. Establishment Labs, ticker E S T A. Niniejsza recenzja opiera się na aktualnych informacjach z dnia dwudziestego siódmego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Według klasyfikacji GURU.Markets organizacja Establishment Labs należy do podkategorii Specialized Medical Equipment, w ocenie bierze udział czterdzieści cztery firmy. Tabelę zamówień znajdziesz na końcu filmu. Ogólny wynik badanej spółki przedstawia się następująco: minus osiem na dziesięć punktów. Średnia ocen dla podkategorii wynosi trzy i cztery dziesiąte P K T. Jeśli spojrzeć na to szerzej, w kontekście całego amerykańskiego rynku akcji, widzimy, że średnia ocena rynku akcji jako całości wynosi jeden i osiem dziesiątych punktu. Wobec oceny ujemnej osiem punktów za Establishment Labs. Porównując ruch cen akcji spółki Establishment Labs i podkategorii firm, widzimy, że w ciągu ostatnich dwunastu miesięcy akcje spółki Establishment Labs Holdings Incorporated wykazał dynamikę minus osiem i trzy dziesiąte procent. dwadzieścia jeden i siedem dziesiątych procent jest przeciwnych zmianom cen w tej podkategorii. Kapitalizacja rynkowa organizacji Establishment Labs Holdings Incorporated wynosi jeden i osiemnaście setnych miliarda dolarów. Z kapitalizacją podkategorii wynoszącą trzysta piętnaście miliardów dolarów. Wartość księgowa spółki szacowana jest na i cztery setne miliarda dolarów. Kapitalizacja księgowa tej podkategorii wynosi sześćdziesiąt dwa miliardy dolarów. Porównując udziały rynkowe i kapitalizację bilansową, możemy zauważyć następujące dane. Zajęty udział Establishment Labs Holdings Incorporated w podkategorii w przypadku oceny kapitalizacji rynkowej wynosi trzysta siedemdziesiąt pięć tysięcznych procent. Kapitalizacja wartości księgowej wynosi sześćdziesiąt jeden tysięcznych procent. Ocena udziału rynkowego i kapitalizacji bilansowej organizacji w podkategorii zła minus jeden P K T. Zobowiązania organizacji wynoszą i dwadzieścia dwie setne miliarda dolarów.
Stosunek długu do wartości księgowej wynosi pięćset osiemdziesiąt pięć procent kapitału. Ocena zadłużenia spółki bardzo zła, minus dwa punkty. Stosunek wartości giełdowej spółki do jej zysku wynosi zero. Ze średnią w podkategorii osiemdziesiąt sześć i osiem dziesiątych. Ocena wskaźnika ceny rynkowej do zysku w porównaniu z organizacjami z podkategorii bardzo zła, minus dwa P K T. Zysk za ostatnie dwanaście miesięcy wyniósł minus osiemdziesiąt dziewięć milionów dolarów. Przyszłe zyski za kolejne dwanaście miesięcy nie są znane. Ocena wskaźników prognozowanego przyszłego zysku w porównaniu z podkategorią zła, minus jeden P K T. Wskaźnik wartości do przychodów spółki wynosi sześć i dziewięć dziesiątych. Średnia dla podkategorii wynosi sześć i jedna dziesiątą. Ocena wskaźnika wartości giełdowej spółki do przychodów w porównaniu ze wskaźnikami z podkategorii dostateczny zero P K T. Przychody za ostatnie dwanaście miesięcy wyniosły sto siedemdziesiąt milionów dolarów. Przyszłe przychody na kolejne dwanaście miesięcy nie są znane. Ocena wskaźnika oczekiwanych przyszłych wielkości sprzedaży w porównaniu ze wskaźnikami z podkategorii zła minus jeden P K T. Marża sprzedaży wynosi minus pięćdziesiąt dwa i cztery dziesiąte procent, przy średniej tej podkategorii wynoszącej siedem i jedna dziesiątą procent. Ocena rentowności sprzedaży w porównaniu ze wskaźnikami przedsiębiorstw z podkategorii dostateczna minus pięć dziesiątych P K T. Udział spółki w liczbie zatrudnionych w tej podkategorii wynosi sześćset sześćdziesiąt cztery tysięczne procent. Jest to o siedemdziesiąt siedem procent więcej niż udział w kapitalizacji rynkowej. Wysokość kapitału rynkowego przypadającego na jednego pracownika spółki wynosi tysiąc sto sześćdziesiąt tysięcy dolarów, a dla podkategorii dwa tysiące pięćdziesiąt trzy tysiące dolarów. Ocena wielkości kapitału rynkowego przypadającego na jednego zatrudnionego w porównaniu ze wskaźnikami przedsiębiorstw z podkategorii dobra pięć dziesiątych P K T. Kwota zysku przypadająca na pojedynczego pracownika firmy wynosi minus osiemdziesiąt siedem i pięć dziesiątych tysiąca dolarów. Średnia w podkategorii dwadzieścia trzy i siedem dziesiątych tysiąca dolarów. Ocena zysku przypadającego na jednego pracownika w porównaniu ze wskaźnikami przedsiębiorstw z podkategorii tolet minus pięć dziesiątych P K T. Udział przychodów przypadający na pojedynczego pracownika organizacji wynosi sto sześćdziesiąt siedem tysięcy dolarów. Podkategoria trzysta trzydzieści cztery tysiące dolarów. Ocena wielkości sprzedaży przypadającej na jednego pracownika przedsiębiorstwa w porównaniu ze wskaźnikami przedsiębiorstw z podkategorii dostateczna minus pięć dziesiątych P K T.
Krótka pozycja akcji wynosi szesnaście i dwie dziesiąte procent w porównaniu do średniej dla tej podkategorii na poziomie trzech procent. Wskaźnik techniczny R S I czternaście pokazuje poziom sześćdziesiąt cztery procent dla firmy Establishment Labs, podczas gdy w tej podkategorii poziom ten wynosi około pięćdziesiąt osiem procent. Aktualna cena akcji spółki wynosi około czterdzieści i osiemdziesiąt trzy setne dolara amerykańskiego. Konsensus cenowy akcji spółki wynosi około pięćdziesiąt cztery i czterdzieści dziewięć setnych dolara amerykańskiego. Przyjrzyjmy się tabeli zamówień, którą macie Państwo dostępną, link w przypiętym komentarzu. Tabela zamówień zawiera wszystkie publicznie akceptowane decyzje układu odniesienia w tym sezonie. GURU.Markets. Dostęp do tabeli zleceń jest całkowicie bezpłatny i otwarty. Link w przypiętym komentarzu. W wyniku analizy Establishment Labs Holdings Incorporated. System informacyjno-referencyjny do oceny zapasów GURU.Markets decyzja została podjęta. Otwórz transakcję sprzedaży po czterdziestu i osiemdziesięciu czterech setnych dolara amerykańskiego. Zlecenie jest otwarte, ponieważ spółka ma dość niską wycenę. Ocena organizacji została przeprowadzona z wykorzystaniem metodologii oceny indeksu Akime. Zysk jest ustawiony na dwadzieścia dwa i siedemdziesiąt cztery setne. Stop loss ustawiony jest na pięćdziesiąt osiem i dziewięćdziesiąt cztery setne. W przypadku, gdy zlecenie nie zostanie zamknięte poprzez take profit lub stop loss. Następnie zlecenie zostanie zamknięte automatycznie na podstawie wyników notowań giełdowych z dnia dwudziestego siódmego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku lub w ostatnim dniu handlowym przed określoną datą. Serce G M E D jest głównym zleceniem kupna. Film do głównego zamówienia został już opublikowany na tym kanale. Gdy jedno ze zleceń jest zamknięte, główne lub bilansujące. Zlecenie przeciwne jest zamykane po aktualnej cenie. Dziękuję wszystkim bardzo za obejrzenie filmu do końca i skorzystanie z systemu informacji i odniesień GURU.Markets.